Wydaje się, że koniec świata ma o wiele lepszy marketing niż początek świata, niż jego źródło. Dlatego Jezus nie rozpala sensacji, tylko wręcz gasi to chore zainteresowanie i mówi: nie bójcie się, bo to, co wy nazywacie końcem, to wcale nie jest koniec. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie został zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi, jaki będzie znak, gdy to zacznie się dziać? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach, przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Można powiedzieć, że zestawienie obrazu zburzenia świątyni z tym, jak świat rozpada się na kawałki, jest bardzo wymowne. Świątynia uległa zniszczeniu dlatego, że kult oparty na przebłaganiu innym niż ofiara Chrystusa już został przedawniony po tym, jak Chrystus złożył ofiarę z siebie, ze swojego życia. A człowiek kurczowo przywiązany do tego sposobu, gdzie w jaki sposób on ma kontrolę nad tym wszystkim, czyli mam tą świadomość, że o Panie Boże, zrobiłem coś złego, tutaj masz prezencik ode mnie, jest już teraz wszystko okej. To daje jakieś poczucie bezpieczeństwa, ale fałszywe, bo ten sposób myślenia ani działania nie chroni nas od śmierci, nie wybawia nas od potępienia. Tylko to, co zrobił dla nas Chrystus, jest dla nas ratunkiem. Dlatego nową świątynią jest nasze wnętrze. To tu oddajemy cześć Jezusowi, to tu chcemy, żeby On działał, żeby nas oczyszczał wewnętrznie, a my przez ofiarę ze swojego życia, czyli naśladując Jego ofiarę, możemy odpowiadać na to, co On dla nas zrobił, na Jego darmową miłość. To, co mam zrobić wobec Boga, który zbawia, to przyjąć Jego plan, Jego zbawienie i żyć, żyć tą miłością, którą On mi ofiarował, czyli ją naśladować. Moje życie staje się darem, nie owca złożona w ofierze albo część zupy, którą dziś ugotowałem. Właśnie ten obraz świata niszczonego przez grzech, który z tego powodu się rozpada, też pokazuje, Że to, co zostało zranione przez grzech, to, co nie poddaje się zbawieniu, ulegnie zniszczeniu, bo nie szuka ocalenia w Chrystusie, tym, który jest uzdrowieniem, który leczy rany, które wyrządził grzech. Dlatego potrzebna jest nasza osobista decyzja przyjęcia zbawienia i to ta postawa jest ratunkiem dla świata, jest ocaleniem dla tych przestrzeni, w które wnosimy Chrystusa i właśnie tą mentalność, zbawienie dokonało się za darmo. Moją odpowiedzią jest wiara i nawrócenie. Spróbuj dziś, patrząc na to, co się gdzieś rozpada w przestrzeni twojej codzienności niszczone przez grzech, wnieść tam doświadczenie zbawienia. Jeżeli nie możesz tego zrobić przez świadectwo swojego życia wiary, to uczyń to przez modlitwę. Poddaj tą przestrzeń, to co się dziś rozpada, działaniu i mocy Chrystusa, który zbawia. Zapraszaj Go, żeby tam działał, żeby znalazł tam otwartość ludzi poranionych przez grzech, żeby pozwolili się dotknąć Jego miłosierdziu. Boże żywy Duchu Święty, namaść dziś moje serce do odwagi, abym nie poddawał się lękowi, patrząc na rozpadający się świat z powodu grzechu, ale żebym w tym wszystkim widział już Ciebie, który zbawiasz, który jesteś naszą jedyną nadzieją. Amen.